Tu siadaj.
No nie zegaj, nie zduraj, bo ci zdurnę nożyczkami w oczy.
To weź to wyjmij.
Weź głowę do góry, no. No trzymaj się tak, no to ja ci utnę tę grzywkę, no. No to ci przenie...
Jak nie chcę, to nie chcę, nie?
Grzywkę nie.
No. Ale minimum tylko same końcówki.
To jak nie chcę, to nie.
No nie chcę. Weź główkę do góry. Marcin. No dajże główkę do góry, no przecież...
Tu tak trzymaj, o.
No co ci zrobię, no ludzie Maryjo, no.
Do góry głowę trzymaj.
No weź głowę do góry troszeczkę. No ciebie nie Piotrek trzymał. Marcin, proszę wziąć głowę do góry. Słyszałeś? No to będziemy ciąć tak. Już.
Co kręcisz głową?
Ci utnę.
Na dół!
Marcin!
Wtedy co ojciec zginął, to od tamtej pory stałem się na starszy i musiałem mamie pomagać.
Też go zegnę do oka, ludź. Marcin!
Leć, kurde! Mama by sobie nie dała rady. Oni mnie traktują jako ojca.
No nie kręć się! Nie kręć się! Weźmę grzywkę krzywą.
No, to jest taki uparty.
No nie kręć się! Upartyś jak baran. Jak baran upartyś. No. Trzymaj tę głowę. No trzymaj tę głowę, że. Jaki uparty jak wściekły pies. No.
My bąka złapali, to skrzydło my mu oderwali. Puścili my go. Ale tak się męczy, chłopie, że no... Nie lotał, tylko nogi miał wszystko, ręce tego, ale no nie miał wyjścia, bo skrzydła miał oderwane, to jak będzie ci chłopał?
Na piechty.
To mówiłeś? Mówił. Wszystko
Te dwa drewna tylko przyłóż, bo tam ogień jest. Żeby się to nie przypaliło.
To wywalił. Dobra, to czego żeś za mną miał? Tylko chciałeś tam.
No co, będę cię wymijał?
A ja tak za tobą są, jak żeś ty pierwszy jechał, no.
To wymijać.
Idź kur... Ja wam powiem mi bo. A czego nie wyminąłeś?
Nie, bo Wojtek się bał.
Bo nie dał rady.
To czegoś tu bliżej dojechał? A nie tam gdzie ja? Masz.
Na zająca się stawia pułapkę. Pułapka może być z bagażnika lub z jakiegoś ostrego kija. Jak zając się już złapie, to nosimy go do domu, zabijemy i się smaży.
Latem zbieraliśmy jagody, grzyby, chłopaki łowili ryby, no jakoś się to wyżyło. A jak nie, to mama na kredyt brała chleb i żywiliśmy się.
Paweł wziął jajko z gniazdka, rozbił i usmażył i zjadł.
Złapał motyla i ja. Tomek wykopuje glizdicy, zjada. <laughs> I odjąłem dużą, długą drabinę i wysiadłem na drzewo i wziąłem i wywaliłem na ziemię ptaka i rozbiłem i umażyłem i zeżarłem. To ja od ptaka jajka zjem. Wybrałem z gniazda i jadłem na surowo. Jajko.
Metrówką pewnie dostał w kręgosłup, bo pełno krwi.
Obucha.
Obucha. Za te nogi chwycili i obucha o drzewo.
Chodź. Azor, Azor, chodź. Azor, chodź.
No to daj mu tu. No to wiem, tylko ino bardzo zje. Swoje to.
Ciągnij.
No bo będzie zając.
Tyle chłopów tylko stoi i się patrzy. Zamiast pchać.
Daniel, ty! Daniel, ty!
Po co się tak wchodzi tam? Po co się tam wchodzi, Mariusz?
Posuń się!
Ten Danielek, co tu siedzi, to bez półtora roku firankę odchylał od okna i patrzył, mówię, mamusia, kiedy mój tatuś przyjdzie? Mówię, mama, czego tatuś mój nie przyjdzie? Ja mówię, Danielku, nie przyjdzie tatuś, bo tatuś leży w grobie. Bez półtora roku tak było. No to starsze, to starsze, to już starsze, no to najgorsze te maluchy były.
Bo dla mnie nie wystarczy. Nie ukryj. Muchaj. Muchaj. Muchaj, bo do ręki muchaj.
Zostawcie no.
Wojtek chytry nie.
To jest taki gość.
Są za ręka.
Wojtek,
Aha, Wojtek, nie bądź chytry.